Siemano, słuchajcie, z tej strony elipso pięćset, a dzisiaj będziemy sobie grać w Speedway Challenge dwa tysiące osiemnaście lub też, e, jak niektórzy mówią, C R, e, czyli kariera, a razem ze mną jest dzisiaj mój brachol, czyli Tymon. Przywitaj się do, do widzów.
Siemano.
Tak, e, dzisiaj zagramy sobie w tą grę, właściwie nie tyle co zagramy, a trochę Wam o niej powiemy, bo jest duża szansa, że jeszcze jej nie znacie, a na przykład interesujecie się żużlem, to my do tej gry Was trochę zachęcimy. E, Zanim zaczniemy, przypominam Wam o zostawieniu suba, łapki w górę oraz dzwonka. Oczywiście nie zmuszam, możecie tylko tego zrobić, a my już przechodzimy do, e, jakby do tego w ogóle tematu filmu, nie? Dobra, słuchajcie, e, zaczniemy sobie z tego ekranu. I tutaj są takie cztery tryby, cztery tryby, nie? Szybka gra, wyzwanie, kariera, turniej lokalny. E, my najczęściej używamy tego trybu, czyli turniej lokalny, nie? E, gramy tutaj z moim bratem, ja oczywiście gram i mój tata, plus komputer tutaj w kasku białym. E, no i tata to mimo wszystko jest asior i my z nim przegrywamy, a ja z Tymkiem trzymamy mniej więcej podobny poziom, nie? E, tutaj wiadomo, można sobie ustawić nazwę jaką się chce, e, ale dzisiaj raczej skupimy się na tym innym trybie, czyli szybkiej grze. Tu się po prostu rozdaje klawiatury, nie? I jakby można jechać. Tak to wygląda. Tutaj gwiazdki przyznajemy, kto ile ma mieć i tak to jakby wygląda. I po prostu na przykład tata gra myszką, nasz, ja gram kli przyciskami A S, a Tymon kl. Dobrze mówię? Kl, nie? Bo ja nie wiem. Mm, dobra, słuchajcie. Kolejnym trybem jest taki tryb jak kariera. Mm.
To wejdź pokażesz.
Jeżdżę na niej ja, no właśnie, możemy na nią wejść. Gram tutaj pod nazwą Eli, Filip Molski hashtag pięćset. Jakby to już wygląda jak normalna kariera, czyli jest Speedway Grand Prix różnego typu, Mistrzostwa Polski, Liga Polska, Niemiecka, Duńska, no wszystkie, nie? Ym, patrzcie, tutaj na przykład mam zaplanowa-, zaplanowaną na szóstą kolejkę y, Ekstraligi, bo tutaj jakby te ligi, Ekstraliga równa się pierwsza liga, dru-, pierwsza liga równa się druga liga, druga liga równa się trzecia liga. No i teraz patrzcie, nie? Na przykład tutaj mamy tabelę. Y, moja drużyna y, jest w Ekstralidze jako Toruń pierwsza, tak? Na przykład, nie? Bo jadę Toruniem sobie.
Ale jak wygrywacie?
Mhm. Dokładnie. Tutaj są statystyki. Zobaczymy, jak siedzę w Ekstralidze. E, w-, statystycznie jestem trzynasta, ale jestem juniorem, więc to jest zrozumiałe, nie?
Oj.
dwa dwadzieścia siedem. Naprawdę to jest bardzo precyzyjna gierka. Można się cofnąć do sezonu na przykład dwa tysiące dziewiętnaście. E, poczekajcie, w którym reprezentowałem w trzeciej lidze barwy Ostrowa Wielkopolskiego. Patrzcie, miałem średnią... Nie, poczekajcie, gdzie ja tu jestem? Ty, teraz mnie nie pokazuje. Nie wiem czemu. A, bo jest dwa tysiące dwadzieścia.
Chodzi nam o ten sezon. I teraz spójrzcie. Ja mam tu średnią dwudziestą czwartą, jeden siedemdziesiąt pięć, a w sezonie dwa tysiące osiemnastym ta średnia wyglądała jeszcze inaczej. Wtedy miałem średnią, już Wam mówię, a znowu coś nie pokazuję. Dobra, mniejsza o to, nie? E, tak to mniej więcej wygląda i to jest jeszcze po prostu kalendarz, czyli moja ekstraliga i tutaj na przykład, nie można sobie wybierać. E, ok, to jest takie, tutaj jest tabela, statystyki, kalendarz i teraz tak. Tutaj jest jakby mój motor. Ja mam dwa motocykle, korzystam raczej z tego lepszego. I tutaj po prostu są wszystkie, nie wiem, silniki, w ogóle, no, mój sprzęt, tutaj wszystkie statystyki. Wiem te liczby, to jest wszystko ciężkie, ale można się z czasem w tym połapać. Tutaj moje oprzycie na motocykl, no, <clears throat> tak to wygląda, nie? Tymon jeszcze swojej kariery nie ma, ale z czasem też gdzieś tam do tego dojdzie. A tutaj na przykład jest mój Kevlar, nie? I też to można e, jakby kupować w ogóle te sprzęty, bo tutaj jesteśmy w sklepie teraz, wybierać co się chce, nie tak, wiecie, w ogóle, znaczy tutaj są pieniądze, nie? I to nie ma tak, że bierzecie sobie co chcecie, bo to wam znika, ale oczywiście się za to wszystko zarabia, więc yy, bardzo realistyczna gra, nie? Można jak najbardziej ją porównywać do prawdziwego żużla. Mam nadzieję, że w ogóle znacie taki sport jak żużel. Jeżeli nie, to bardzo serdecznie polecam yy, i zachęcam Was, bo jest to bardzo naprawdę interesujący motorowy sport. Na przykład tutaj jest, są moje kontrakty. Ja w sezonie osiemnaście i dziewiętnaście jeździłem w e, barwach Ostrowi, a teraz w sezonie dwa tysiące dwudziestym przeszedłem do drużyny eWinner Apatora Toruń. Tak się to prezentuje. Tu mam jeszcze jakieś umowy różne sponsorskie. Okej. Mm, tutaj też różnego typu jakby moje wypłaty, nie? Wypłaty na przykład za zawody. A tutaj z kolei dostaję jakby moje informacje na bieżąco. Tutaj od mojego menadżera: gratulacje, zakwalifikowałeś się do półfinału Młodzieżowej Indywidualnej Mistrzostwa Kraju. Polska, zakończyłeś rywalizację na pozycji numer dwa. Czyli takie powiadomienia. Tutaj na przykład media o G P w Rybniku, i znowu jakiś menedżer i znowu menedżer. O, to są dane na przykład do sezonu dwa tysiące dziewiętnastego. Tak, reprezentowałem również barwy Ligi Brytyjskiej i Duńskiej z takich ciekawostek. Dobra, słuchajcie, to jest tryb kariery. Wydaje mi się, że on jest taki najbardziej rozszerzony i najciekawszy. Eee, tak, chcę na razie opuścić. Kolejnym trybem jest tryb wyzwanie, z którego ja raczej nie korzystam. Na przykład dostaliśmy wyzwanie: wygraj Gorzowem w Lesznie i nie przegraj żadnego biegu drużynowo, jadąc, ee, jadąc jakby Krzysztofem Kasprzakiem. Na przykład, nie? Takie są zadania. Jakby i tutaj różnego typu zadania, na przykład tutaj we Wrocławiu nie przegraj Lesznem z Wrocławiem więcej niż osiem punktów, Gorzów, Zielona Góra, no takie różnego typu zadania, nie? Tak to się prezentuje, tutaj jakby mm, nagrody.
No i teraz przejdziemy sobie do trybu szybka gra, gdzie można sobie na przykład wybrać y, ligę albo narodowe, ale one są płatne.
A my kim idziemy?
Ale tutaj się wybiera, a no właśnie, bo dzisiaj chcielibyśmy tak z cztery biegi pojechać, żeby pokazać Wam z Tymonem, na czym polega w ogóle jakby jazda w tej grze, nie? Yy, wydaje mi się, że możemy sobie A wylosujemy, możemy polską ligą pojechać na przykład yy, jakąś yy, drugoligową drużyną, weźmy A na przykład Krosnem możemy pojechać, a nasi rywale niech również Liga Polska, druga liga, znaczy pierwsza liga, niech będzie ciekawiej. I mogą pojechać łodzią. Taki układ chyba ok. Ustawiamy tryb trudny oczywiście, bo my już jesteśmy takimi prosami, nie? Yy, to nie jest chwalenie, jakby co. Yy, ok, możemy grać. Tutaj po prostu ustawiliśmy, że ja będę jechał A S-em, a Tymon przyciskami K L, nie? Dobra, przechodzimy do gry. I teraz tak, Tymon, jaki tor bierzemy? Chyba Zielona Góra.
Dobra.
Tak, Zielona Góra będzie odpowiednim torem. Czy wszystko jest ustawione? Jest, więc y, pojedziemy parę biegów.
Tyle kibiców, ale mało.
Tutaj można wybierać skład, to już nie będziemy teraz tego robić. Patrzcie, ale na przykład można tutaj, wiecie, zmieniać zawodnika, nie? I tak zostanie, ale na razie zróbmy Roberta Michowiaka, tak jak jest, nie? Eee, dobra. No to co, chyba przechodzimy do meczu. Jest pierwszy bieg, ja jadę w kasku czerwonym, Tymon jedzie w kasku niebieskim jako Stanisław Burza, jako Ilja Czałow, Rosjanin. Dobra. Bieg pierwszy, nie? Tymon jest w kasku niebieskim z czwartego pola, ja w kasku czerwonym z drugiego. I patrzcie, tutaj my zazwyczaj, przynajmniej ja, reagujemy na to światło. Pamiętaj, Tymon, że tutaj nie można na trawę wjeżdżać. E, przypominamy, my jesteśmy gospodarzami tutaj, nie? Staram się ciebie nie wywozić tutaj, Tymon. Naprawdę jest bardzo realistyczna gra, tylko ja przez to, że nagrywam film, jestem ostatni, nie mogę się skupić. Dobra, słuchajcie. Przyblokujemy sobie tego dziada, kto to tam jest w żółtym, nawet nie wiem, Tymek, ale ładnie po kredzie pojechałeś, brawo, gratulacje. Ja tutaj nie mogę się odnaleźć, dobra, jadę po kredzie, jadę po kredzie, jadę po kredzie. Spróbuję zblokować, ale słuchajcie, to jest bieg, nie?
Mogłem przy...
Ej, jedziemy na pięć jeden. Dobra, słuchajcie, teraz będzie last lap. Pięknie, staram się jechać parą, Tymon, wiesz.
No ja też, ale ja nie umiem.
Dowieź to, dowieź to. Ja nawet mogę ci pozwolić zdobyć trójkę, a będzie tak fajnie, nie? Słuchajcie, ładne pięć jeden na start, na trybie trudnym, na Zielonej Górze. No, żyć nie ubierać. Jeszcze z trzy biegi pojedziemy, no bo wiadomo, ten film nie może być jakiś tutaj, taki totalnie długi. Ty jesteś, Tymon, w jakim kasku?
Niebieskim.
Niebieskim, dobra, ja w czerwonym. Więc kaski te same... A nie, ja w niebieskim. Ty w czerwonym.
Aha!
Bo coś się zamieniło. Dobra, nieważne.
A, byłem...
Tymon jest teraz w kasku czerwonym, ja w niebieskim. Jest to bieg juniorski. Już nie, nawet nie spojrzałem, kto kim jedzie. Ja chyba bodajże jadę Kamilem Marcińcem. Tutaj jeszcze Kamil Kiełbasa, nie?
E, a tak w ogóle, jak już jesteśmy przy temacie żużla, to niebawem na YouTubie pojawi się taki kanał Elipso po żużlowemu.
No! Jaka ciota?
Tak, Tymon jest wykluczony. Elipso po żużlowemu, gdzie będziemy sobie rozmawiać na temat żużla, a ja jestem fanem Apatora Toruń, jakby ktoś nie wiedział, ale to tak informuję. Dobra. Tymon został z biegu wykluczony, bo, wy, bo wywiózł w bandy kask żółty, więc ja pojadę w kasku niebieskim. E, niestety sam. Tymon będzie musiał oglądać ten bieg e, z boksu, tak na niby. Dobra, słuchajcie, my na spokojnie sobie ich pogonimy tutaj. Dobra, wejdę w kredę. E, Na Zielonej Górze raczej tylko mała, na pierwszym łuku ewentualnie można szerzej, ale ja raczej nie korzystam z tych ścieżek. Yy, tryb szybka gra to jest taki początkowy, jeżeli na przykład zaczynacie dopiero grać w tą grę, to możecie zagrać w szybką grę, a dopiero gdzieś tam potem polecam karierę, jak już naprawdę jesteście takimi wykokszonymi graczami, umiecie jeździć i no i po prostu czujecie, że ten poziom jest dla was za słaby, to wtedy jak najbardziej można się przenieść na y, karierę, raczej już w tym biegu go nie dogonię, chociaż próbujemy do końca. Jest szansa, jest szansa, jest szansa! Nie!
Kredzie.
Dobra, jestem drugi. Chciałem przytrzymać kredę, ale nie wyszło. cztery dwa dla nich. Dobra, słuchajcie. Po czwartym biegu zakończymy. Teraz ja w kasku czerwonym, ty w niebieskim. siedem pięć wygrywamy jako Wilki Krosno, bo to nie ma tak, że na przykład jak jesteśmy Wilkami Krosno u siebie, to musimy jechać w Krośnie. Nie. Tor można wybierać jak się chce, drużyny nie muszą być z takich samych lig, więc wiecie. Ten biały jakiś ma problemy, nie wiem czy defekt, czy coś z maszyną.
Nie, jakiś słaby.
No. Dobra, jedziemy sobie.
Kurde, jaki ja wolny.
A że ty?
No.
Ja tutaj próbuję w kredę, ja jeszcze na tym łuku to się nie uda, na tym pewnie. Tymon tam też próbuje odważnie, bardzo się z tego powodu cieszę.
Oj!
Oj, oj, oj. Postaram się na... Jest jasny gwincior. No i ja wszystko straciłem, dobra.
Przerwajcie. Ale chociaż nie przerwany.
No właśnie, w sensie w tej grze sędzia jest taki dziwny, nie? Ktoś popełnia błąd, a ktoś z tyłu zahaczy o tylnie koło tego zawodnika i jest wykluczony. A jakby w ogóle nie miał z tym nic wspólnego. Aj, trzy trzy. No i ostatni bieg, który zadecyduje o wyniku tego czterobiegowego spotkania. W sensie, on jakby, patrzcie, ma y, piętnaście tutaj biegów, ale to my tak ustaliliśmy, nie?
Na razie wygrywamy.
Dobra. Ty pojedziesz w kasku, znaczy ja w niebieskim, ty w czerwonym.
Czerwony.
Okej. No i uwaga, ostatni bieg na dzisiaj. Ja jedę w niebieskim, nie? Przypominam ci.
No i co tu się stanie? Ajajaj, tam trochę Tymon ma problemy. Ale zaraz to ogarniemy. Ja wchodzę w kredę. Musimy Tymon to wygrać. Wygrywamy na razie wynikiem dziesięć osiem. No jak tak dojedziemy, powinno być git. Ja tam próbuję właściwie im dorównać. Słuchajcie, ja nie jestem słabszy od Tymona, tylko dzisiaj jadę wyjątkowo drużynowo, nie? My trzy, jakby trzymamy równy poziom. Dobra, blokuję ich. Ale tam ładnie przy kredzie to zrobiłem. Teraz muszę do ciebie trochę dobić. Czekajcie, poprawię sobie coś, dobra. I last lap już. Musimy tak ładnie to dowieść. O kurde, ty, to było ryzykowne u mnie. No dobra, słuchajcie, wygrywamy to spotkanie jeszcze pięć jeden. W pierwszym biegu pięć jeden i w ostatnim, czyli czwartym pięć jeden. Dobra, opuszczamy te zawody. Można powiedzieć, że wygraliśmy piętnaście dziewięć Krosnem z Łodzią na torze w Zielonej Górze na trybie trudnym. No dobra, słuchajcie, na dzisiaj to tyle. E, pokazaliśmy Wam trochę tą grę. Filmy z niej oczywiście będą się pojawiać, na przykład z mojej kariery, czy jak będziemy grać na trybie lokalnym, na przykład następny odcinek może być, jak będziemy jechać z Tymkiem i z moim tatą. Dobra, na dzisiaj to tyle. Zostawcie łapkę w górę, suba oraz e, dzwonek. E, no i możecie udostępnić ten film swoim znajomym, żeby jak największa liczba osób to obejrzała, a ja będę Wam wdzięczny i co? Kończymy ten materiał, nie? Tak, by fajnie się z Wami spotkać na tej grze i do następnego razu, czyli do jutra. Elo!